Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
Dojrzałe dynie karaibskie uprawiane z miłością na wyprzedaż wypieków i 21 foremek do... O! Jest ich tylko 20! Ech, muszę iść do sklepu, dokupić formy do ciasta. Kto przypilnuje i ochroni moje mięciutkie dynie? Dzisiejsza przygoda? Pilnowanie ogrodu! Dobra, musisz być bardzo, ale to bardzo ostrożna z...
Dam radę. Twój ogródek jest w dobrych rękach.
Co? To ostatnia dynia, którą kradniesz! Została mi tylko jedna, jedyna dynia. Kirsty się załamie, kiedy zobaczy, że nie ma z czym przygotować wypieków. To jest to! Środek na wzrost roślin. Szybki wzrost roślin gwarantowany. Tej z pewnością nie dostaniesz. <laughs> Kto się teraz śmieje? O! Ty się śmiejesz. Polly! Kirsty, chciałam tylko powiedzieć... Nie wiem zupełnie, jak to zrobiłaś. Serio, nie mam pojęcia.